To jest ulubiony utwór naszej orkiestry. Większość ma pauzy. I jak Państwo zauważyli, teraz właśnie miejsce zajęła grupa smyczkowa. U nas w orkiestrze jest taki ewidentny podział, że y, wszystkie instrumenty dęte to są panowie, a smyczki to kobiety. Znaczy jest jeszcze Michał. <laughs> Ale Michał lubi kobiety. I to, to się bierze z tego, że chcieliśmy mieć parytet po prostu, żeby było na każdego kolegę, żeby przypadła jedna koleżanka. Tak? W sumie kolegów jest więcej, koleżanek mniej, bo, bo część kolegów to są genie. I... Ale no, smyczki, instrumenty smyczkowe, czyli produkowane przez lutników. Każdy lutnik produkuje osobiście, samodzielnie taki instrument. To jest dzieło sztuki za każdym razem i jego wartość rośnie, im bardziej lutnik jest nieżywy. Natomiast zupełnie inaczej jest z instrumentami dętymi. One są produkowane po prostu przez wysokiej klasy firmy, które znają odpowiednie technologie i produkują je w takich małych seriach i prezentują na pokazach odpowiednich. Trochę tak jak na pokazach mody. Zapraszam Państwa teraz na taki pokaz instrumentów dętych. Zacznijmy od najstarszego instrumentu dętego, jaki w ogóle istnieje, to jest flet pana Marcina. Proszę Państwa, znaleziono flet, który ma już trzydzieści sześć tysięcy lat. Prehistoryczny flet wykonany z kości dyrygenta. W dźwięku fletu jest więcej powietrza, świstu i gwizdu niż samego dźwięku, szczerze mówiąc. Ale trzymamy flecista, bo jako jeden z nielicznych chodzi na próby. No i drugi instrument to jest obój. Obój pana Filipa. Obój posiada tak zwany stroik, który pan Filip samodzielnie wykonuje z trzciny, po czym wkłada go do ust, ślini, ssie, gryzie oraz międli. Stroik jest bardzo wąski, przez co powietrze uderza oboiście do głowy, powodując jego nerwowość. Dlatego oboiści jako jedyni są objęci bezpłatnym leczeniem psychiatrycznym. Klarnet pana Adriana. Klarnet, instrument używany kiedyś w muzyce arabskiej, obecnie raczej żydowskiej. Instrument o ogromnych możliwościach wirtuozowskich, a jednocześnie wśród wszystkich instrumentów dętych najłatwiejszy do opanowania. Także każdy z Państwa może być klarnecistą. Nawet pan Adrian jest klarnecistą, mimo że normalnie w, w ciągu dnia wykonuje inne zajęcie, jest torreadorem. Fagot. Najbardziej elegancki ze wszystkich instrumentów filharmonicznych, powiedziałbym wręcz kwintesencja filharmonicznej elegancji. Dźwięk fagotu przypomina skargę jałówki na złego inseminatora.
Drzewo na fagot, żeby było dobre, musi leżakować dziesięć lat, proszę Państwa. Fagocista, żeby był dobry, musi leżakować razem z drzewem. No i waltornia. Waltornia, instrument dęty, blaszany. Piękny i czysty dźwięk waltorni jest ogromnym zaskoczeniem, zwłaszcza dla waltornisty. Dlatego waltornisty, waltorniści często łysieją, wkładając głowę do instrumentu, poszukując tam przyczyny własnych fałszów. Ogólnie instrument dla ryzykantów. Jedyne, co jest miłe, to to, że do waltorni z łatwością mieści się butelka półlitrowa. Trąbka pana Tomka. No, trąbka, instrument znany już w średniowieczu, wtedy grano, trębacze grali na wjazd królów oraz premierów. W dziewiętnastym wieku armia amerykańska przy pomocy trąbki ratowała dyliżanse z rąk Indian. Niektórzy trębacze e, śpiewają, na przykład Louis Armstrong, inni obrabiają kasy, jak Quinto. Nasz trębacz szydełkuje. Puzon. Puzon pana Andrzeja, niesłychanie skomplikowany instrument. Wykonany z jeszcze bardziej skomplikowanego stopu niklu z teflonem. Puzon, gdyby rozciągnąć, miałby trzy metry sześćdziesiąt sześć centymetrów długości, dlatego prawa ręka puzonisty jest dłuższa od lewej o około pół metra. No i tuba pana Kuby. Tuba to instrument, który znali już starożytni Rzymianie, nazywała się tuba romana i tym instrumentem odstraszali mniej muzykalnych barbarzyńców, czyli już wtedy muzyka klasyczna była w odwrocie. Ciekawe, że tubistów jest mało, a jest to, proszę Państwa, jedyny instrument muzyczny dęty, do którego można się przytulić. Grupa Dęta Filharmonii Dowcipu.